Dzień dobry, dzień dobry w piątym vlogmasie. Ja wczoraj y, późno poszłam spać, ale dzisiaj y, wstawałam z, z tą samą motywacją co wczoraj, y, żeby nagrać dla Was filmik. I jestem z siebie dumna, że powiem Wam szczerze, że budzik y, zadzwonił, a ja już byłam gotowa, y, żeby wstawać i żeby się szykować y, do nagrania. Także jesteście y, dla mnie wielką motywacją y, na rozpoczęcie dnia i jestem taka, wiecie, fajnie pobudzona, nie tak jak y, y, niedawno wstawałam y, na ostatnią chwilę, ogarniałam się i włączałam komputer. Nie, teraz oj, właśnie wczoraj zobaczyłam, że to jest zupełnie inaczej, gdyż tak naprawdę dużo wcześniej wstaję i człowiek jest taki gotowy do dnia, jak ja to mówię. <clears throat> Kochani, y, jeszcze Wam chciałam wspomnieć, że wczoraj y, chciałam użyć tego peelingu z Only Bio i Wedla. I tak jak y, są te wszystkie cukrowe peelingi, po prostu myślałam, że to tak się nakłada na usta, rozsmarowuje, no i po prostu, no i po prostu jest ten peeling na ustach. No i tak zrobiłam. Wzięłam peeling, nałożyłam na usta tuż przed spaniem. Y, właśnie masuję, y, pomasowałam, pomasowałam te usta, no i czuję taki dziwny, y, sztuczny zapach, y, znaczy smak y, w ustach. No i coś mi tak nie pasowało, taki sztuczny, niedobry. No i czytam tam na odwrocie tej tubeczki, jak to trzeba stosować. No i się zaczęłam sama do siebie śmiać, bo tam było napisane, że najpierw trzeba to właśnie rozmasować na ustach, potrzymać chwilkę, no i spłukać wodą, a ja to po prostu trzymałam na ustach i taki był niedobry, niedobry po prostu posmak. No ale nic, na drugi raz będę wiedziała, jak to używać, ale czy miał y, smak waniliowy? No nie powiedziałabym, taki sztuczny, niefajny ten zapach, także to chciałam Wam powiedzieć, <coughs> podzielić się z Wami y, tą informacją. Y, no to dobrze, to już nie będę przedłużać, tylko zacznę y, już y, pokazywać Wam, co tam dzisiaj y, dzień przyniósł, jakie mam y, niespodzianeczki. Y, może dzisiaj zacznę, odłożę tylko pilota. Hmm. Może zacznę dzisiaj od, y, od paczuszki od Asi, to jest numer pięć. Taka piękna paczuszka opakowana i jeszcze tak ładnie oklejona piękną taśmą. Przeczytamy karteczkę na dobry początek dnia. Sukces to nie to, co masz, ale to, kim jesteś. Piękne słowa, tak, to prawda. Też zawsze y, to sobie Tak y, y, przypominam i, i też wiele, wiele osobom to mówię, że nie to, co, nie to, co mamy, jest ważne, tylko jakim człowiekiem jesteśmy, tak? No i to jednak jest prawda. O, super! A to jest y, owolowo-jabłkowo mus owocowy. Super! Uwielbiam te musy. Y, często gęsto jak gdzieś wyjeżdżam, czy gdzieś jadę do lekarzy, czy gdziekolwiek, to lubię te musy mieć. <coughs> Przepraszam, kochani, coś mnie kaszel męczy. E, lubię mieć ten e, mus zawsze przy sobie, bo to tak na podróż fajnie. I to jest pojemność dwieście gram. Dzięki, Asia. Następne może pokażę tutaj z, z Only Bio i Wedla. To był Pawełek, jakaś nowość, smak słony karmel. Tak się prezentuje. I jeszcze Wam pokażę piąteczkę od Celinki i od Darka. Zobaczymy, co to tam dzisiaj. Laura mm, Biagotti, zapach Roma. Może. To właśnie takie fiolki, czy to perfumetki tak się ciężko otwiera. O. Mm, taki, ojej, taki zdecydowany, taki ostry zapach, taki, taki, no, czy taki zimowy, zimowo-jesienny, taki, taki, jak ja to mówię, z zapachów ciężkich, takich wieczorowych, takie, nie wiem jak to, taki pieprzowy, przyprawowy zapach. Ale właśnie lubię takie zapachy na jesień i zimę, tak jak wcześniej powiedziałam. Bardzo ładny zapach. Tak, bardzo ładny. Jeszcze został nam kalendarz z Kinderka. Piąteczka.
Piąteczka jest tu. <coughs> Przepraszam. O, kinderek. Czekoladka Kinder z nadzieniem mlecznym. Powiem wam, przyznam się szczerze, że ja mam tak pudełeczko i w tym pudełeczku zawsze są te czekoladki Kinder, bo ja lubię mieć zapas i jak potrzebuję do kawy, czy mi się chce coś słodkiego, to zawsze sobie sięgam po tą czekoladkę Kinder, także <laughs> dzisiaj będzie następna czekoladka do kolekcji. Kochani, to już by było wszystko z moich kalendarzy, ale chciałabym jeszcze pokazać, bo wczoraj <coughs> przepraszam, wczoraj dostałam y, pierwszą karteczkę y, właśnie od moich kochanych rodziców. Przysłali mi karteczkę. O, zobaczcie, jaka ładna. Y, te osoby, które nie były na... Może tak ją pokażę. Te osoby, które, y, które nie były na blogu, to mogą ją dzisiaj tutaj zobaczyć. Właśnie chciałam Wam pokazać, jaką karteczkę mi przysłali rodzice. Także ona się tak ładnie pod, pod wpływem światła tak się ładnie te bombki mienią. Tutaj to właśnie teraz tak nie widać, ale, ale jak tak światło na nich pada, to właśnie tak ładnie się błyszczą. Także pierwsza karteczka już jest. Super. O, jeszcze się przewraca. No i chciałam Wam pokazać Blankę w nowym przebraniu. O, tak się Blanka prezentuje. Głowę jej poprawię. O, tak się Blanka prezentuje w nowym ubranku. Także tak jak powiedziałam, ma całe pudełeczko tych ubranek i tak yy, nie zawsze mi się chce ją przebrać, ale ogólnie yy, pani Marysia zadbała o to, żeby, żeby miała troszkę tych ciuszków do przebrania. No i tutaj jeszcze ma takie, yy, takie buty niebieskie pod kolor. Właśnie yy, tak mówię, ja ubieram na niebiesko, bo cały czas na czerwono, na czerwono, zawsze coś innego.
No i nie wiem, czy wiecie, ale y, Blanka też ma y, Kena na wózku, bo w tamtym roku na urodziny od mojej koleżanki <clears throat> y, po prostu niespodziewanie dostałam y, Kena i się śmiałam, że jak to dla osoby dorosłej y, no lalkę i mówię tak do mojej koleżanki Justyny. Ona mówi, no jak już masz y, Barbie, no to musi być i Ken, tylko że Kena wam nie pokazuję, bo jest tak nie w klimacie zimowym, ani nie świątecznym, ponieważ jeszcze nie mam dla niego ubranek i jest w krótkich spodenkach i koszulce. Wczoraj y, właśnie tutaj na stole stał, ale go dzisiaj y, po prostu przełożyłam, żeby nie psuł klimatu świątecznego, także jak już będzie miał y, fajnego coś do ubrania, to wam go pokażę. Ale tak naprawdę główną postacią, y, chciałam, żeby główną postacią vloga była Blanka, więc y, dlatego Kena y, nie pokazuję wam, ale przyjdzie czas, że i Kena wam pokażę. Także kochani, <clears throat> życzę wam miłego dnia, y, dużo werwy do, y, do działania, y, szybkiego tak jakby czasu spędzonego w, w pracy, żeby szybko wam minął i przyjemnie. No i wszystkiego dobrego i do jutra. Trzymajcie się zdrowo i cieplutko. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za komentarze, dziękuję za miłe słowa, które mi tam piszecie. Jest mi niezmiernie miło i przyjemnie. Dziękuję również za odwiedziny na blogu. A ci, którzy nie subskrybują mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. No i dziękuję tym, co przybyli, bo troszkę tam niewiele was przybyło, ale zawsze jest nas więcej. Także wszystkiego dobrego, buziaczki, pa pa!